Dzień dobry, Tomasz Leś, Ośrodek Studiów Wschodnich. Rosja opuściła porozumienie zbożowe i natychmiast rozpoczęła swoją grę. Jej celem jest testowanie jedności Zachodu i całej polityki sankcyjnej. O tym, co oznacza decyzja Kremla, porozmawiam dziś z Filipem Rudnikiem, analitykiem O S W.
Dzień dobry.
To jest podcast Ośrodka Studiów Wschodnich.
Przypomnijmy może na początku dla, dla tych z Państwa, którzy nie kojarzą tej sprawy związanej z porozumieniem zbożowym, czym ono w ogóle jest i dlaczego jest tak ważne, nie tylko dla Rosji, Ukrainy, ale no tak naprawdę dla ogromnej części świata.
Czarnomorska Inicjatywa Zbożowa, bowiem tak to się nazywało, była podpisanymi dwiema umowami, lustrzanymi umowami podpisanymi przez, O N, jedna była podpisana przez O N Z, Ukrainę, Turcję, druga była przez Rosję, O N Z i Turcję. E, umożliwiała ona uzga- uzgodnienie warunków dla wywozu ukraińskiej żywności z trzech ukraińskich portów znajdujących się na Morzu Czarnym. Wcześniej, ze względu na działania zbrojne związane oczywiście z rosyjską napaścią na Ukrainę, te, ten wywóz był niemożliwy i, i ruch statków w basenie Morza Czarnego był utrudniony i podwyższał koszty dla armatorów, którzy decydowaliby się na wywóz e, tego eksportu z ukraińskich portów. Dla Ukraińców jest to niezwykle ważne, no bo przed wojną jeszcze ogromna część, z tego co pamiętam nawet dziewięćdziesiąt procent eksportu żywności odbywało się właśnie drogą morską. No i razem z, razem z Rosją, razem z Federacją Rosyjską Ukraińcy odpowiadają za bardzo dużą część e, globalnego eksportu żywności. E, dla, dla Rosjan ten szlak też jest, też jest ważny. I mhm.
Bo właśnie chodzi nie tylko o wywóz ukraińskiego zboża, ale też o wywóz rosyjskiego.
Czy, t, tak, nie. W sensie Czarnomorska Inicjatywa Zbożowa była, jest stworzona wyłącznie jako korytarz, ten korytarz bezpieczny dla, dla, dla tych trzech portów ukraińskich. Natomiast, natomiast oczywiście uspokojenie sytuacji, raczej stworzenie bezpiecznego, bezpie, bezpiecz, bezpiecznego korytarza oczywiście też działało w ten sposób, że, że Rosjanie mogli wywozić, to, wywozić swoje artykuły, natomiast tak naprawdę gdyby, e, tak naprawdę Rosjanie mają też inne korytarze, e, którymi mogą wywozić swoje produkty. No i tak naprawdę ta inicjatywa była stworzona głównie, wyłącznie tak naprawdę dla ukraińskiego, dla ukraińskiej, dla ukraińskiej żywności.
Mhm. Używasz tutaj nieprzypadkowo czasu przeszłego, gdyż tak jak mówiłem we wstępie, Rosja to porozumienie opuściła. Jaki jest ten oficjalny powód i jakie są rosyjskie żądania?
Znaczy, oczywiście to już jest drugi raz, kiedy Rosjanie opuścili, opuścili tę inicjatywę. W zeszłym roku jesienią zrobili to na, na kilka dni. Wówczas winowajcą byli Ukraińcy. Oni osk- Rosjanie oskarżali o, Ukraińców o wykorzystywanie korytarza właśnie do e, przypuszczania ataków na, e, na rosyjskie okręty. E, z tego co pamiętam, stacjonujące na, na półwyspie, okupowanym Półwyspie Krymskim. Natomiast teraz winowajcą jest bezpośrednio Zachód. Rosjanie oskarżają Zachód, czyli wystosowują żądania według, wedle, wedle, wedle ich Wedle, wedle ich przekazu oczywiście Zachód nie wywiązał się z tego, co e, obiecał Rosjanom podczas e, kreowania się Czarnomorskiej Inicjatywy Zbożowej. Może powiem tutaj o trzech e, żądaniach takich najistotniejszych. Otóż przede wszystkim Rosjanie żądają, aby Rosselkhozbank, czyli rosyjski bank rolniczy, który obsługuje, koncentruje się na obsłudze sektora rolniczego, aby ten bank, państwowy bank, został podłączony do systemu płatności SWIFT. Drugim żądaniem jest to, aby rurociąg, który płynie z, a raczej jest postawiony z rosyjskiego miasta Togliatti i biegnie do Odessy, rurociąg, który, który, który transportuje amoniak, żeby on został ponownie, żeby ten, ten przesył został ponownie, umo- ponownie umożliwiony i z Odessy ten rosyjski amoniak mógł być eksportowany dalej. I następnym jeszcze żądaniem jest to, aby Zachód zniósł sankcje wobec konkretnych kategorii produktów, które według Rosjan e, służą, służą sektorowi rolniczemu, albo, albowiem Zachód jakby wprowadzając sankcje na produkty podwójnego, podwójnego zastosowania, według Rosjan Według Rosjan niektóre, nie, niektóre z tych sankcji uderzają właśnie w sektor rolniczy, chociaż Zachód zobowiązał się do nienakładania sankcji na, na, ten, na ten sektor, podobnie jak z, z farmaceutykami. Każde z tych żądań tak naprawdę jest manipulacją, jest demagogiczną grą Kremla, bowiem jest je trudno, znaczy może nie trudno, do, do, nie, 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 nie trudno je mm, wprowadzić, natomiast chodzi bardziej o to, że są to zagrywki, które świadczą i są, stanowią tylko pretekst dla, dla Rosjan. Na przykład jeśli chodzi o ten, to pierwsze żądanie, czyli podłączenie tego banku do Swifta, Zachód według doniesień medialnych w, za pośrednictwem sekretarza generalnego O N Z zaproponował e, Rosjanom, aby do Swifta podłączyć nie sam Rosselkhozbank, bowiem on jest mm, na wprost powiązany z, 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 e, Z, z, z rosyjskim państwem, natomiast żeby spółkę córkę albo, albo jakąś, jaką, jakieś, jakieś ciało pośredniczące powołać do tego, aby ono obsługiwało te transakcje, które, o które Rosjanom, o Rosjanom chodzi.
Jak rozumiem, nie było zainteresowania.
Nie było zainteresowania, Kreml odrzucił takie żądania, więcej mówi o tym, że e, liczy, że wychodząc teraz z tej umowy, e, w komunikacie Ministerstwa Spraw Zagranicznych rosyjskiego była wiadomość o tym, że tym razem żądamy jakby konkretnych e, rezultatów, a nie kolejnych obietnic i mamienia nas przez Zachód. Tak więc, tak jak mówię, te żądania były jedynie pretekstem do wyjścia z, z umowy zbożowej.
Zanim jeszcze zagłębimy się trochę w te, w te powody, chciałbym, żebyśmy trochę rozrysowali już też skutki tego, co się działo wcześniej ze, z tym porozumieniem zbożowym, ale tego, co się dzieje dokładnie w tym momencie i jakie konse- jakich konsekwencji możemy się spodziewać.
Jakie są, jakie, bo Rosja także była w pewnym sensie beneficjentem tego porozumienia.
Beneficjentem była w tym sensie, że na pewno, za, na pewno rysowała się jako część, a raczej strona, która rozwiązała problem bezpieczeństwa żywnościowego całego świata, bowiem zezwalając na, dając gwarancję bezpieczeństwa na wywóz ukraińskiej żywności, no jawiła się jako tą stroną, która mogła jakby mimo wszystko zaproponowała pewne, pe, pewne rozwiązanie, które zapobiega zapobiega przerwaniu dostaw i, no, i, i rośnięciu głodu na całym świecie, szczególnie dla państw, dla państw afrykańskich czy, czy, czy azjatyckich. To na pewno, to na, w, te, w tym sensie na pewno była, na pewno była beneficjent, beneficjentem tej umowy. Beneficjentem tej umowy była również dlatego, że y, rynki, tu właśnie jest pies pogrzebany, no bo z jednej strony jakby umożliwiając, y, umożliwia, umożliwiając wy, wywóz ukraińskiego zboża jakby drogą morską, nie tylko zboża, bo tam też, też, też inne produkty wchodzą w grę, stabilizuje się sytuację, sytu, sytuację, sytuację na rynku i powiedzmy rynek nie reaguje tak, nie reaguje gwałtownie na, na jakiekolwiek, e, nie, nie, nie występują, nie występują wahania, no bowiem jakby infrastruktura dostaw jest w pewnym sensie, w pewnym sensie usta, ustano, ustanowiona. Z drugiej jednak strony Rosjanie, grożąc na przykład, gro, gro, grożąc wyjściem, wyjściem z, z, z inicjatywy zbożowej i w końcu, w końcu tego dokonując, robią podobną rzecz, jak robili wcześniej z surowcami energetycznymi, bowiem po prostu wprowadzają na, na rynku niepewność, których owoce mogą potem, mogą potem zbierać, jeśli ta cena podrośnie. Tutaj akurat w tym przypadku, kiedy Rosjanie ogłosili siedemnastego lipca wyjście z Czarnomorskiej Inicjatywy Zbożowej, widzieliśmy tam niewielki, ale gwałtowny skok, skok cen, cen chociażby pszenicy, natomiast później ta cena znowu, znowu złagodniała, co sugeruje to, że rynek tak naprawdę bierze, brało pod uwagę to, że Rosjanie mogą się, mogą się z tego wycofać. Już zrobili to wcześniej, wracając do inicjatywy po paru dniach, więc tak, tak naprawdę może to się, może to się, może to się stać i teraz. Tym bardziej, że beneficjentem tej umowy byli sojusznicy, sojusznicy, partnerzy Federacji Rosyjskiej.
Chodzi tu między innymi, jak rozumiem, o globalne południe także. Na pewno Rosja zabiega o względy globalnego południa. Czy tu nie ma jakiejś obawy, że, że będzie jakaś frustracja ze strony właśnie globalnego południa, bo to te kraje mogą być najwięk- najbardziej poszkodowane, jeżeli po prostu te porozumienie nie będzie działać.
To z pewnością i to widać w statystykach, które są zbierane chociażby przez, przez, przez O N Z, przez Organizację Narodów Zjednoczonych do, dla spraw wyżywienia i rolnictwa, tą właśnie agencję O N Z, która monitoruje, monitor, monitoruje korytarz, korytarz zbożowy.
Na pewno tu chodzi nawet nie tylko o same wolumeny, które były dostarczane, żywności, które były dostarczane za pośrednictwem korytarza zbożowego do krajów azjatyckich, a afrykańskich, mówiąc zbiorczo global, globalnego, globalnego południa, bo te wolumeny nie są tak duże na przykład w tych, w tych statystykach, jeśli biorąc pod uwagę to, że na przykład w, naj, najwięcej, największym odbiorcą tej żywności w ramach tej inicjatywy były Chiny. Natomiast tu na pewno chodzi o to, że właśnie wracamy do sprawy cen. Jeżeli e, Ukraińcy tracą możliwość eksportu drogą morską, ceny mogą pójść w górę, co odbije się na globalnym południu i na bezpieczeństwie żywnościowym właśnie tych krajów i całego świata ogółem. Więc to, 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 po, to po pierwsze. Po drugie, właśnie wracamy, wracamy do spraw, wracamy do spraw też takich e, dyplomatycznych, e, bowiem właśnie w, w komunikatach państw afrykańskich czy, czy azjatyckich, również i w, w komunikatach Chin, bezpieczeństwo żywnościowe i sprawa możliwości ukraińs- eksportu ukraińskiego zboża była, jest sprawą kluczową, więc tak naprawdę zerwanie tej umowy przez Rosjan, wycofanie się z inicjatywy konfliktuje Kreml z tymi partnerami właśnie.
Jednak mimo wszystko Kreml się na to zdecydował. Nie wiemy, czy to jest tymczasowe, czy porozumienie w jakiejś formie wróci. Dlaczego właściwie Kreml tak robi? Bo sam powiedziałeś, że te rzeczy, o których rozmawialiśmy na początku, to są preteksty, więc co się za tym kryje?
Można na to spojrzeć z dwóch stron. Przede wszystkim, e, tak jak wspomniałeś na wstępie, jest to test dla jedności Zachodu. Kiedy Rosjanie negocjowali z Turkami, z O N Z i, i z Ukraińcami także, raczej w, to, w, tym, w, tej, w tej całej grupie negocjowano, negocjowano sam kształt umowy zbożowej z ubiegłego roku. Rosjanom udało się wytargować za zgodę pewne ustępstwa. Jest właśnie i te, te ustępstwa stanowią taką, stanowią taką podstawę do kreowania następnych żądań, bowiem na, na przykład właśnie Waszyngton i Bruksela e, zapewniły o tym, że nie będą um, kreować żadnych przeszkód dla eksportu rosyjsk-, ro, rosyjskich artykułów rolniczych do, i żywności do, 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 do krajów trzecich. Um, I podpisano takie memorandum O N Z Rosja, w którym O N Z zobowiązuje się do ułatwienia właśnie tego eksportu, wywozu rosyjskiej żywności do krajów trzecich, aby no nie stać, nie, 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 aby nic nie sta-, stawało temu na przeszkodzie, nie tylko, nie tylko żywności, ale też nawozom, bo to też jest ważny, ważny punkt w tej całej, w tej całej sytuacji.
Um, więc tak naprawdę wówczas, wów, wówczas uzyskano pewne ustępstwa i teraz testo, testuje się, czy można pójść dalej. Bowiem na przykład, jeżeli Zachód zgodziłby się na podłączenie Rosselkhozbanku do płatności, do tego systemu płatności SWIFT, no to można by domniemywać, że Rosjanie mogą pójść dalej, podbijać dalej stawkę. Więc to jest z jednej strony jakby właśnie test dyplomatyczny na, na, na jedność Zachodu, czy, czy Zachód może się ugiąć pod, e, pod wpływem szantażu rosyjskiego. Po drugie, i to już jest taka bardziej e, pragmatyczna, bardziej taka twarda płaszczyzna, bowiem chodzi tu po prostu o, chodzi tu po prostu o zyski e, Rosjan, a raczej zyski z rosyjskiego eksportu, które są niezwykle ważne w realiach prowadzenia wojny, rosnących wydatków i też jakby trudności z, z, z eksportem, jeśli chodzi o surowce energetyczne. Rosjanie liczą po prostu na zwyżkę cen e, na globalnych rynkach, przez co mogliby, mogliby zyskiwać lepsze, lepsze, lepsze warunki z, z, z odbiorcami, odbiorcami żywności, a przez to, jaką istotną rolę odgrywają w globalnym rynku żywności, mogą, mają, mają, mają przewagę, że mogą dyktować ceny w większym stopniu niż, niż aniżeli mógłby to robić mniejszy eksporter. Ja tutaj może przywołam parę danych z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli jeszcze przedwojenne. Za, w globalnym rynku pszenicy Rosjanie, Ros, ro, ro, Rosjanie y, osiągali, a raczej stanowili piętnaście procent całego globalnego rynku. Jeśli chodzi o jęczmień, to było dziesięć procent, a jeśli chodzi o nawozy, to, to, jak, to tam akurat ta, ten odsetek był jeszcze większy, bo to było nawet i ponad dwadzieścia procent, jeśli chodzi o nawozy potasowe. Więc Rosjanie mają czym grać na tym tle.
Więc jesteśmy teraz w momencie, w którym porozumienia zbożowego nie ma. Rosja wycofała się z tego, z tego, z tej umowy. Pytanie, co dalej? Tutaj ważną rolę pełni także Turcja, która była swego rodzaju może nie tyle mediatorem, ale jednym z bardzo ważnych kreatorów tego, tego porozumienia. Czy Turcja może doprowadzić do tego, że to porozumienie będzie wznowione? Czego byś tutaj przewidywał?
No na pewno będę przewi- na pewno mógłbym przewi- przewidywać, zresztą to, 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 to jest sygnali- syg- syg- sygnalizowane przez samych Turków, że będą jakby rozmawiać z, z Kremlem, z Władimirem Putinem, aby przywrócić Rosjan do udziału w Czarnomorskiej Inicjatywie Zbożowej, bowiem Turcja też nie tylko jest właśnie tym, co wspomniałeś, mediatorem, kreatorem tej inicjatywy, ale również bardzo znacznym odbiorcą ukraińskiego eksportu, który idzie właśnie z tych trzech portów w ramach korytarza zbożowego, więc na pewno myślę, że tutaj negocjacje będą się toczyć, tak samo jak myślę, że też Chińczycy będą w tym uczestniczyć, może nie w ramach inicjatywy, ale będą nakłaniać Rosjan do, tak, nakłaniać Rosjan do, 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 do powrotu.
Nieoficjalnie.
No i tutaj wydaje mi się, że tutaj już Rosjanie będą musieli dojść do pewnej, do pew, do pew, do pewnej kalkulacji. Um, do jakiego
Bo prowadzą też dosyć ryzykowną grę.
to jest bardzo ryzykowne, no bo bowiem jakby zerwanie, jednostronne zerwanie e, umowy przez Rosjan, jeszcze, jeszcze podgrzewanie tej atmosfery od dłuższego czasu i tak naprawdę brak jakiegokolwiek takiego jednego wydarzenia, które stanowiłoby powód do, wyco- do, do, do wycofania się z, wycofania się z umowy, bowiem na przykład atak na most łączący okupowany Krym, a Rosję został, z, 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 został przez Rosjan, przez Pieskowa, czyli przez rzecznika kreml, kremlowskiego, on po- powiedzieli, że to nie ma związku właśnie z wycofaniem się, że nie ma.
Że nie ma.
Że, że, że ten atak nie ma związku z wycofaniem się z umowy zbożowej, więc nie ma tu też takiego jednego wydarzenia. Widać, że to jest po prostu jednostronna decyzja Rosji. Zerwanie tej umowy konfliktuje właśnie Rosjan z, z, ze swoimi partnerami, o których już wspomnieliśmy, i jeszcze dodatkowo przedstawia ich jako awanturnika, którym jakby polityka zagraniczna Rosji jest awanturnicza, nie bez przyczyny jest, jest, jest uważana za taką.
Nie bez przyczyny.
No i um, podkopuje ten nimb państwa antyimperialnego, jak promuje się, promuje się Rosja w, w krajach afrykańskich czy, czy azjatyckich.
A czego możemy się spodziewać, jeżeli tego porozumienia zbożowego nie będzie?
Przede wszystkim możemy się spodziewać, wydaje mi się, właśnie rosnących cen i tego, że Rosjanie będą w ten sposób, w, te, w ten sposób sobie rekompensować niknące dochody z, ze surowców energetycznych. Tutaj może też e, przypomnę jedyn, jedynie, że właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim łączne dochody z eksportu, eksportu z żywności, artykułów rolniczych i, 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 i nawozów stanowiły około dziesięć procent całości eksportu, czyli jakby w, jeśli chodzi o taki ten napływ twardej zagranicznej waluty do Rosji, to jest istotny, istotna pozycja. Więc e, myślę, że to może jakby podwyższać, e, po, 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 podwyższać e, ten, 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 ten stawkę i jakby dochód, przychód do, do rosyjskiego budżetu.
Stawka.
Możemy się też spodziewać właśnie większego konfliktu z, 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 z Ros, między Rosjanami a, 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 a tym globa, globalnym południem, takiego obrzucania się, obrzucania się oskarżeniami. Natomiast jeśli, jeśli chodzi o Ukrainę, no to tu będzie duża, du, duże wyzwanie dla Ukraińców, aby przekierować te wolumeny w inny w inny sposób, czy to właśnie przez porty, przez porty rzeczne, czy, czy, czy właśnie przez tranzyt, tran, tran, tranzyt lądem. To jest właśnie to pytanie, które jest, które jest otwarte, że Rosjanie też liczą na to, że w ten sposób zintensyfikuje się konflikt pomiędzy krajami unijnymi a, a, a Ukrainą właśnie na tle zboża.
My będziemy na pewno to dalej śledzić. Ta sprawa jest bardzo dynamiczna. Jak wspominałeś, Tutaj Turcja zapowiada rozmowy, chociażby w sierpniu będzie wizyta prezydenta Putina w Turcji właśnie, więc na pewno sprawy związane z porozumieniem zbożowym i jego ewentualną kontynuacją lub nie będziemy śledzić. Ja zapraszam na o s w kropka waw kropka p l, tam więcej analiz, komentarzy, między innymi autorstwa właśnie Filipa Rudnika. Dzięki, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję bardzo.
Wysłuchali Państwo podcastu Ośrodka Studiów Wschodnich. Więcej nagrań można znaleźć na stronie w w w kropka o s w kropka waw kropka p l.